<clears throat> No ale to znaczy o tym mięsie mówiłem, jest tak, 300-400 gramów mięsa, 7-8 franków. W poniedziałki często są przeceny. O właśnie, tu jest Coop przed nami. W poniedziałki często są przeceny 35. I można kupić na 50%, nie? No tam biorą towar na piątek, sobotę i później jak się nie sprzeda, to w poniedziałek wszystko przeceniają na 50%. No i wtedy można kupić coś taniej, nie? Tam sobie zamrozić. Napoje to też są drogie. Dwa razy tyle co u nas, czasem trzy. 2-3 franki kosztuje butelka taka. Litr, półtora. O, jedzonko uliczne otwarte. Można by sobie coś zarzucić na róż, ale już zjadłem kanapkę. No takie przyjeżdżają takie właśnie w porze obiadowej gdzieś pod budowę w inne miejsce. Można troszkę taniej coś kupić na ciepło. 15, 16, 17 franków. Już tak kosztuje taki posiłek.
No to ciekawe, że... Aha, no bo to na ulicy, nie? Restauracje zamknięte, a tamci sprzedają jedzenie, ale to na ulicy to pewnie można. Taki street food. No tutaj parkowanie, jeszcze mogę o parkowaniu powiedzieć, bo to jest ciekawe. W Szwajcarii nie można parkować gdziekolwiek. Tak jak w Polsce jest, że jak nie ma zakazu, to sobie można stanąć. Tutaj tak nie ma. Tu jest zupełnie inaczej. <laughs> Po szwajcarsku. <clears throat> Miejsca parkingowe są oznaczone. Takie białe linie. Białe linie są. Białe linie to oznacza, że to jest miejsce parkingowe i oczywiście trzeba za nie zapłacić. Nie ma nic za darmo w Szwajcarii. Za parking się płaci 1-2 franki. Tutaj jest ile? Tu jest 1 frank za godzinę. Pierwsza godzina gratis i 1 za godzinę. W większych miastach w centrum jest 2 franki za godzinę. I nie ma żadnego gratis. To białe linie oznaczają. Są też miejsca parkingowe oznaczone żółtymi liniami. To są miejsca prywatne. Prywatne parkingi. <clears throat> O, zaraz tutaj wam pokażę. Jest taki parking. On jest oznaczony żółtymi liniami. Tu stawać nie wolno. To są parkingi tylko dla mieszkańców tego bloku.
No i są napisy. Pisze, że to jest parking dla domu Furka. Tak się ten dom nazywa. Furka. Można jeszcze spotkać gdzieniegdzie niebieskie linie. <clears throat> Niebieska linia to oznacza, że ten parking jest bezpłatny. <laughs> Tak jest, są takie miejsca w Szwajcarii, gdzie są niebieskie linie. Jest ich bardzo mało. Ciężko jest spotkać. Ale niebieska linia oznacza, że parking jest bezpłatny. Wszyscy się zatrzymują pięknie. Wystarczy tylko podejść do pasów. Od razu się wszyscy zatrzymują. Nie tak jak w Polsce, że trzeba stać i stoisz i stoisz. Może się kto zatrzyma, nie? Tu jest odwrotnie. Kierowcy obserwują pobocze i jak tylko podejdziesz do przejścia, to od razu hamują. No inna kultura, inna kultura jazdy. No, spróbujmy jeszcze raz podejść do przejścia. I proszę bardzo. Wszyscy od razu stają. Przechodzić jak gość. Za 15 12. Za chwilę się skończy przerwa obiadowa. Trzeba iść do głupka. Znowu będzie coś gadał, że mi za dużo płaci. <laughs> Ja widzę, że ci za dużo płacę. <laughs> Kurwa, ale głupi. Za mniej nikt mu nie przyjdzie. Zresztą tutaj są stawki ustalone przez związki zawodowe. Ile najmniej może elektryk zarabiać. No. Także <laughs> dobra, kończę nagrywanie. Policja mnie przetrzepała, czemu nagrywam. Wszystko ich interesuje. Wszystko ich interesuje.